Get ready.
Kończąc recenzję Fate Extella The Umbral Star, wspomniałem, że nie spodziewałem się po niej nic konkretnego, a dostałem kawałek fajnej gry i że będę czekał na kontynuację. Doczekałem się dwa lata później, jak pod koniec marca tego roku zadebiutowało w Europie Fate Extella Link. Recenzja powstała na podstawie wersji na Nintendo Switch. Oprócz tego gra wyszła na P C, PlayStation cztery i PlayStation Vita. Akcja dzieje się nieokreślony czas po wydarzeniach znanych z poprzedniej części. Bohater lub bohaterka, bo można wybrać płeć, żyje sobie spokojnie jako ostatni w świecie Seraf Mistrz. Towarzyszy mu dwoje jego sług, czarodziejka Tamamo i władczyni Rzymu Nero oraz młoda wersja Altery. Sielankę przerywa atak na protagonistę. Aby się ratować, przywołuje on nowego sługę, szermierza Szarmania. Okazuje się, że pojawił się nowy wróg, tajemniczy Rex Magnus, który przeciąga na swoją stronę coraz więcej sług. Zmuszeni do ucieczki bohaterowie chowają się w latającym zamku, który posłuży im za bazę. Historia prowadzona jest w ten sam sposób jak poprzednio, przypominając format visual novel. Mamy czytane po japońsku teksty oraz arty postaci. Myśli i słowa naszego bohatera są ukazane w podobny sposób, tyle że plansza na napisy zajmuje cały ekran. Przedstawia on wszystko z perspektywy pierwszej osoby, ale jest tego zdecydowanie mniej niż w poprzedniej grze. Zresztą narracja skupia się bardziej na opowiedzeniu konkretnej historii niż na bohaterkach jak ostatnio. W grze są dostępne trzy scenariusze. Zaczynamy tak samo, a później ścieżki się rozgałęziają. Świetnie ukazuje to drzewo z podziałem na poszczególne dni akcji. Łącznie jest dwadzieścia siedem map i żeby w pełni poznać historię, trzeba skończyć wszystkie scenariusze. To zajmuje około dwunastu godzin w zależności od poziomu trudności. Sama fabuła wyszła dosyć zgrabnie i choć nie jest skomplikowana, to przyjemnie się ją śledzi. Walka nie zmieniła się znacząco, choć uległa pewnym modyfikacjom. Dalej przebijamy się przez tysiące wrogów, a oddziały przeciwnika wyświetlane na ekranie liczone są w dziesiątkach. Oprócz tego pojawiają się wrogie sługi, a każdą mapę kończy walka z bossem w postaci najpotężniejszego z nich. Eliminując podrzędnych wrogów, ładujemy sobie pasek Moondrive. Aktywując ten tryb jesteśmy silniejsi i dodatkowo napełniamy pasek szlachetnego widma, czyli najpotężniejszej umiejętności sługi. Aktywowaniu tej towarzyszy specjalna animacja. Oprócz tego wrogie sługi możemy potraktować serią szybkich ataków, czy wejść w bezpośrednią wymianę ciosów niczym w Dragon Ballu. Walka jest efektowna i bardzo satysfakcjonująca, choć potrzeba chwili, by się przyzwyczaić, bo na ekranie dzieje się dużo. Mistrz może wspomagać swojego sługę zaklęciami. Te przywracają punkty życia czy wzmacniają atak lub obronę. Czary przypisane są do ubioru, który zakładamy przed planszą. Możemy tworzyć własne ciuchy, a schematy odblokowywujemy za dobre wyniki, pokazane w podsumowaniu na końcu mapy. Dzięki zaklęciom rozkazu przeteleportujemy swojego bohatera do wybranego sektora, wskrzesimy go lub nawet tymczasowo wzmocnimy po przywróceniu go do życia.
Mapy w nowym Fate Extella są bardziej urozmaicone niż w poprzedniku, gdzie gra sprowadzała się do zajmowania sektorów. Tu też one występują, ale nie są najważniejsze. W trakcie każdej mapy mamy do wykonania kilka zadań, które prowadzą do spotkania z bossem w postaci potężnego wrogiego sługi. Zadania, z jakimi się spotykamy, są różne. Czasem trzeba ochronić mistrza, eskortować sługę do wybranego sektora, odnaleźć ukrywającego się asasyna, zdobyć wskazane sektory i tym podobne. Znacznie urozmaica to rozgrywkę. Wszystkie cele zaznaczone są na mapie. Dodatkowo stawiane są przed nami wyzwania, za których wykonanie gra nagradza nas specjalnymi przedmiotami. Mogą one polegać na pokonaniu wskazanego sługi w określonym limicie czasowym, czy podbiciu określonej ilości sektorów. Jedna plansza nie powinna zająć więcej niż pół godziny, wliczając w to przygotowania. A te zaczynamy od wyboru sługi, którym pokierujemy. Łącznie jest ich dwudziestu sześciu, szesnastu z poprzedniej części i dziesięciu nowych, w tym znanych i lubianych jak na przykład Astolfo z Fate Apocrypha. Nowe sługi do gry odblokowujemy wraz z postępem kampanii fabularnej. Każda misja ma swój rekomendowany poziom postaci. Na szczęście, jeśli chcemy zagrać nowym sługą na bardziej zaawansowanym etapie kampanii, to nie musimy go wcześniej expić. Zarabiane w grze punkty Q P możemy przeznaczyć na podniesienie poziomu bohatera, tak by dopasować go do wymagań mapy. Taki szybki trening nie pozwala przekroczyć poziomu sługi o najwyższym levelu. Oprócz wyboru postaci musimy też dobrać jej umiejętności. Każda z nich ma kilka unikalnych dla siebie zdolności, które odblokowują się i wzmacniają wraz z wyższym poziomem. Niektóre z nich są przypisane do klasy sługi i korzystanie z takich ruchów daje nam szansę na zadanie dodatkowych ciosów wrogowi. Powróciły instant skille. To pewnego rodzaju przedmioty zwiększające statystyki postaci. Możemy zwiększyć atak albo obronę, dodać dodatkowy rodzaj obrażeń, czy wzmocnić swoje umiejętności. Podzielone są one na trzy rodzaje oznaczone kolorami żółtym, czerwonym i niebieskim. Jak wstawimy obok siebie instant skille tej samej kategorii, to wzmacniamy ich efekt. To ile miejsc mamy na te przedmioty uzależnione jest od więzi z danym sługą. Zwiększać poziom znajomości z bohaterami możemy poprzez wykonywanie specjalnych misji, takich jak na przykład zabicie określonej liczby wrogów, czy użycie w czasie mapy zaklęć mistrza do pomocy. Na próżno tu jednak szukać nagrody w postaci specjalnych scenek za wbijanie więzi z Tamamo i Nero, jakie pojawiały się w poprzedniej części. Dostajemy za to jedynie kilka linijek dialogów. Przed mapą możemy wybrać dwóch bohaterów wspomagających. Im bardziej są z nami zżyci, tym większą pomocą się okażą w trakcie walki. Dodatkowo słudzy przed misją mogą zlecić nam pomniejsze zadanie i w nagrodę za jego wykonanie więź skacze o dwa oczka w górę.
Oprócz kampanii możemy rozegrać dodatkowe mapy w trybie Extra Battle. Znajdziemy w nim plansze oderwane od wątku głównego. W nagrodę za ich przejście można odblokować dodatkowe stroje dla postaci, przedmioty i szaty dla mistrza. Fate Extella Link ma też tryb multiplayer. Niestety na Switchu jest on martwy i nie miałem okazji się w nim pobawić. Jest też galeria pozwalająca przejrzeć odblokowane grafiki, posłuchać muzyki czy obejrzeć raz jeszcze wydarzenia ze Story Mode. Graficznie jest ładnie i kolorowo. Może nie jest to jakoś szczegółowa grafika, ale mi się podoba. Zarówno lokacje, jak i mangowe modele postaci. Pamiętajcie tylko, że ja nie jestem jakoś wymagający w kwestiach wizualnych. O muzyce mogę powiedzieć mniej, bo jakoś nie utkwiła mi w głowie. Właściwie tylko dwie melodie zwróciły moją uwagę, ale to były nuty z poprzedniej gry użyte tutaj ponownie. Fate Extella Link to udana kontynuacja gry, która sama w sobie była miłą niespodzianką. I nie skłamię mówiąc, że bawiłem się jeszcze lepiej niż w poprzedniku. Usprawniono wiele elementów, dodano nowych bohaterów i urozmaicono zabawę. Szkoda tylko, że nie dostałem żadnych specjalnych scenek z moimi ulubionymi bohaterkami. Jak graliście we wcześniejszy tytuł, to nie ma co się zastanawiać, brać i grać. Jeśli nie graliście, a podoba wam się rozgrywka, to też warto dać jej szansę. Może się dla was okazać wtedy pozytywnym zaskoczeniem. Daj znać, czy interesuje cię ten tytuł, a może już trafił na półkę gier ukończonych. Jeśli się podobało, zostaw proszę łapkę w górę i kliknij w suba. Chętnie powitam cię w gronie moich widzów. Teraz zostawiam cię z propozycją innych moich filmów. Do usłyszenia.